Jeśli jeszcze nigdy nie robiłaś octu jabłkowego, w tym roku musisz zrobić go razem ze mną. Robię go od kilku lat i powiem Ci jedno, to domowe złoto, które zawsze mam pod ręką. Do czego używam octu jabłkowego? Do płukania włosów, błyszczą się jak szalony, do oczyszczania skóry twarzy, jako naturalny tonik po myciu, do płukania gardła przy infekcji, do sprzątania, jest czysty, eko i pachnący, do zakwaszania sałatek, sosów i zup, jako probiotyczny dodatek do codziennej diety, a nawet jako domowy dezodorant. Już wrzucam przepis, prosto i swojsko. Potrzebujesz kilogram jabłek, 1 litr przegotowanej letniej wody, 4 łyżki cukru, pończoszkę albo gazę. I pamiętaj, nadają się zwykłe małe jabłka, te, które rosną na drzewach za domem i nigdy nie wiadomo, co z nimi zrobić. Nie musisz ich obierać, drylować ani wyciągać pestek. Skóra i gniazda nasienne to samo zdrowie. Pełne dzikich drobnoustrojów, które pomagają fermentować ocet. Jabłka pokrój na ćwiartki, wrzuć do dużego słoja, wsyp cukier, zalej letnią wodą niegorącą. Cukier nie rozpuści się od razu, to normalne. Jabłka muszą być całkowicie zanurzone w wodzie, to mega ważne. Codziennie przemieszaj drewnianą łyżką, inaczej zrobi się pleśń i ocet pójdzie do wyrzucenia. Słoik przykryj pończoszką albo gazą i zabezpiecz gumką. Ile to ma stać? Zostaw go na 3-4 tygodnie w ciepłym miejscu. To co, zrobisz go razem ze mną? Możemy fermentować razem.